Wyjaśniła się przyszłość Kamila Grosickiego. Co zdecydował? Luis Rocha nie doszedł do porozumienia z Legią Warszawa i zmienia barwy klubowe. Witajcie! Właśnie te najnowsze informacje sportowe przygotowałem specjalnie dla Was. I na koniec rozwiązanie zagadki z wczorajszego odcinka. Startujemy. A jednak saga transferowa pod tytułem Kamil Grosicki dobiegła końca. Od początku roku Turbo Grosik łączony był z takimi klubami jak Pogoń Szczecin czy Legia Warszawa. Polskie kluby zainteresowane były pozyskaniem Kamila. Niestety na przeszkodzie stawały zawsze wymagania finansowe. I powiedzmy sobie szczerze, jak na klub z ekstraklasy nieosiągalne. Okienko transferowe w Polsce zamknęło się o północy, a Kamil pozostał zawodnikiem West Bromwich Albion. Wygląda na to, że Grosicki do końca sezonu pozostanie w Anglii. Wypełni kontrakt, po czym stanie się wolnym zawodnikiem. A jak w rzeczywistości będzie, to z pewnością niedługo się dowiemy. Rozwiązał kontrakt z Legią i podpisał z Cracovią. A o kim mowa? Luis Rocha to jeszcze do niedawna podstawowy zawodnik Legii Warszawa. Został ściągnięty z Grecji za 150 tysięcy euro. W klubie z Warszawy rozegrał 37 spotkań i zdobył Mistrzostwo Polski. Niestety pod wodzą trenera Michniewicza piłkarz ten został odsunięty na boczny tor i nie pojechał z drużyną na zimowy obóz do Dubaju. Piłkarz trenował indywidualnie, aż nadeszła oferta z Cracovii. 27-letni Portugalczyk przyjął warunki współpracy i związał się z nowym pracodawcą do końca obecnego sezonu. Były legionista to kolejne wzmocnienie Cracovii w zimowym okienku transferowym, gdyż kilka dni temu z pasami kontrakt podpisał również Jakub Kosecki. I na koniec rozwiązanie wczorajszego konkursu. Co to za piłkarz?
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a ja życzę miłego dnia i do usłyszenia.
We are heroes tonight.